Bitches go to home tonight. Bitches, where are you from? Get out. Bitches go to home tonight. Bitches, where are you from?
Dark side, light this bitch up.
Get out. Jak zwykle, gdy wybija dwudziesta czwarta, mam flow jak Jakarta. Nocą na nawijanie jestem uparta. Szklanka Carlo Rossi na farta. Lubię pić, gdy mam na to ochotę. Bez przymusu mam sekundę na szota flotę. Sekundę na szota flotę. Wychodząc wieczorem na miasto, cała Petryna czuje moje webasto. W czapce Queen ulicę przemierzam, daszkiem z ziomkami się zderzam. Pozdro dla Krzysztofa, co razem w bramie nawijamy dźwięki jak w echogramie. Echo, echogramie. Najbardziej wkurwiają mnie laski, co lecą na kasę. Za forsę będą trząchać do rana twoim kutasem. Kobieto, zakasaj rękawy, weź się do roboty, kobiety, koty. Bardziej wkurwiają mnie laski, co lecą na kasę. Za forsę będą trząchać do rana twoim kutasem. Kobieto, zakasaj rękawy, weź się do roboty, kobiety, koty zarabiają w chuj floty. Szacunek to podstawowa zasada, nie powinna tu być rada, nieważne z jakiego środowiska się wywodzisz, wiesz o co chodzi. Masz pełny pakiet O C A C, żeby z szacunkiem po osiedlach się wozić. Zasób portfela nie stanowi o twojej wartości. Nie wchodź w tamę do niekumających tego faktu gości, takich co robią zazdrości, nienawiści, złej energii, złośliwości, złości. Ten, kto pluje jadem, ma jad w sobie, co pokazuje na zewnątrz, odbija się w tobie. Nie przejmuj energii nienawiści, bądź ponad to, twoje ponadto w pozytyw się ziści.